Witam Państwa jak zawsze bardzo, bardzo serdecznie. Nagrywam ten program, drodzy Państwo, go chyba będziemy emitowali w okolicach Święta Zmarłych. No, w związku z tym trzeba by mówić o problemach, chciałem mówić o problemach związanych właśnie z tymi tematami. Cmentarz i tak dalej. No ale drodzy Państwo, tak tytułem trochę paradoksu, będę mówił o placu zabaw, czyli o placu zabaw przy ulicy Fryderyka Chopina. Tu nie ma sprzeczności w tym wszystkim, jako że, drodzy Państwo, ten teren, na którym znajduje się obecnie Park Chopina, to był dawny cmentarz. Dawny, pierwszy świnoujski cmentarz miejski. No i w związku z tym pozornie <laughs> tutaj nie ma żadnej sprzeczności, drodzy Państwo. A jak zawsze podłoże historyczne powstania tego cmentarza. No więc zacznę od tego, drodzy Państwo, że kiedy w XVIII wieku, w połowie XVIII wieku, tak na dobre rozpoczęła się budowa portu świnoujskiego i związana z tym budowa osady portowej Świnoujścia, prawda? No, przybywało tutaj ludzi, no i normalna kolej rzeczy, że ludzie się rodzą, ludzie umierają, jak umierają, to gdzieś ich trzeba pochować. Tak. No i tutaj dla Świnoujścia, dla tej pierwszej osady początkowo był taki cmentarz, który znajdował się w okolicach, tuż przy kościele, kościółku, który znajdował się przy takiej małej wioseczce, dosłownie 10 do 12 zagród tam się znajdowało, Westswine. Ta Westswine, drodzy Państwo, leżała w rejonie dzisiejszych ulic Lutycka, Łużycka i powiedzmy tam Sztajera, na trochę takim podmokłym terenie się to znajdowało przy wysokiej wodzie. Tam oczywiście było <clears throat> no, po prostu grząsko, mokro i tak dalej. No ale na tym terenie znajdowało się ten i cmentarzyk, niewielki cmentarzyk i niewielki kościółek, który, drodzy Państwo, stawał się z czasem zbyt ciasny, nie tylko dla mieszkańców tej Westwiny, ale również dla świnoujskich osadników, którzy tutaj, mieszkańców, którzy tutaj zamieszkiwali, no i również korzystali i z cmentarza, i z kościoła. Drodzy Państwo, no jak powiedziałem, to było już za ciasno, ale tu dochodziło jeszcze do jednej niedogodności, mianowicie w związku z tą wysoką wodą na przykład i wylewaniem się Świny na te tereny, cmentarzyk był zalewany, drodzy Państwo. No i tu jest jakaś taka historia wyszła, że również te nagrobki, grobowce, które tam grobowce nie były, ale te nagrobki też podchodziły wodą i tu jest tak, no żadna to przyjemność, drodzy Państwo, kiedy w trumnie mokro. No i w związku z tym ten cmentarz z czasem, szczególnie u tych nowych mieszkańców z terenu dzisiejszego Świnoujścia, nie cieszył się dużym powodzeniem i chętniej ten, na kogo na to było stać, no, życzył sobie pochówków na przykład na cmentarzyku w Cyrchow czy w Garcu, gdzie te miejsca wiecznego spoczynku były w miarę suche. Tak też, drodzy Państwo, między innymi jeszcze dochodziła do tego jeszcze jedna sprawa, mianowicie społeczność nowej osady Świnoujścia, prawda, zabiegała o to, żeby ten kościółek w Westwinę był kościółkiem samodzielnym, parafialnym, ale bo on był filialnym dla kościoła w Karsiborzu. Karsibór wtedy był połączony ze Świnoujściem, jako że to był tylko południowy taki cypel wyspy Uznam, Karsibór, no ale tamtejszy pastor, drodzy Państwo, nie chciał się na to zgodzić, no i w związku z powyższym bardzo często ci mieszkańcy Świnoujścia w ten sposób pozbawiali pastora karsiborskiego przychodów z tytułu ceremonii, odbytej ceremonii cmentarnej. Stąd, drodzy Państwo, i chowali go przez przekorę, a to w Karsibór, albo to w Cyrchow, albo w Garcu.
Z czasem jednakże to, drodzy Państwo, się zmienia, jako że w 1771 roku decyzją króla pruskiego Fryderyka II Wielkiego, tak zwanego, drodzy Państwo, zostaje, który sprawował tutaj nadzór nad rozbudową tego miasta i portu, przyznane zostaje na teren cmentarny dla nowego miasta, dla tego nowego osiedla, teren na obrzeżach ówczesnego Świnoujścia. I to mamy na mapie, drodzy Państwo, która pokazuje ten stan z końca XVIII wieku. To jest tak na tej mapce, którą ja tutaj pokazuję Państwu, tak w lewo troszeczkę od tej róży wiatrów. Taki teren, kwadratowy teren, około 1,3 morgi pruskiej, to odpowiada mniej więcej naszemu hektarowi. To był fragment takiej przy drodze na Albek, wytyczony został na takiej wydmie, która tam porośnięta była jakimś tam, prawda, jak to na piaszczystych terenach, sosenki, jakieś krzewy i tak dalej, i tak dalej. To zostało przeznaczone na cmentarz. No. Początkowo to oczywiście wystarczało, ale już w 1805 roku dołożono do tego jeszcze 1,5 morgi pruskiej. Łącznie to było mniej więcej 2-2,5 hektara, drodzy Państwo, z przeznaczeniem na ten cmentarz. Był to początkowo cmentarz oficjalnie chrześcijański, protestancki. Z czasem, drodzy Państwo, również na tym cmentarzu został wytyczony niewielki skrawek terenu, to jest na południu tego cmentarza. W tym trójkącie ulic, prawda, dzisiejszych ulic Piłsudskiego, Piastowskiej, no tam gdzie obecnie jest ten Park Chopina, prawda. No i drodzy Państwo, tam też w południowej części znajdował się niewielki cmentarz, który gdzieś około 1823 roku, kiedy tutaj osiedliła się już pewna grupa mieszkańców starozakonnych, czyli wyznawców judaizmu, to dla nich ten teren został przeznaczony na ich wyłączny użytek, jako że obrządek judaistyczny wymagał tego, żeby ten teren był wydzielony. No i drodzy Państwo, tak to się powoli rozwijało. Z czasem oczywiście tam powstawały mniej czy więcej, prawda, ładne czy bogate groby miejscowych, prawda, kupców, przedsiębiorców, a więc rodzin Heise, rodzin Schöneberg i tak dalej, i tak dalej. Ale, drodzy Państwo, też spotkać można było troszeczkę brzmiące tak bliżej nam bliskie w brzmieniu Klapicki, Policki, Sroka, prawda, świadczące Szymański, świadczące o tym, że również tutaj na tym terenie zamieszkiwali i byli chowani no, ludzie pochodzący z terenów, byłych terenów Polski, drodzy Państwo. No w każdym razie również na tym cmentarzu jeszcze w XIX wieku, drodzy Państwo, wytyczone zostało miejsce i zbudowana została duża kaplica cmentarna, która to stała tam praktycznie do 1945 roku. Drodzy Państwo, no i też wydzielony został, to morskie miasto, a więc wydzielony został taki niewielki rewir dla tych, którzy, drodzy Państwo, no, zginęli w wypadkach morskich, między innymi w 1810 roku tam było pochowani zostali marynarze z brytyjskiego statku Waterloo, który zatonął na podejściu do Świnoujścia podczas sztormu, prawda. Nadto miejscowi rybacy czy marynarze i tak dalej. Również, drodzy Państwo, w tym rejonie został pochowany w latach 20. ubiegłego stulecia, XIX stulecia, przepraszam, nie ubiegłego, XIX stulecia, no, człowiek o nazwisku Ritz, Friedrich Wilhelm, który to był, prawdopodobnie był dziecięciem z nieprawego łoża, któregoś tam z królów pruskich, drodzy Państwo, i on tutaj też został pochowany, jako że umarł w wyniku jakiejś tam choroby, której się nabawił podczas podróży morskiej tutaj i wylądował w Świnoujściu i tutaj ostatecznie zmarł. Jego ten grób to był potężny, taki ponad dwumetrowy krzyż żeliwny z odlewem jego nazwiska, imienia i daty urodzenia. I już go nie ma oczywiście, jako że gdzieś tam w ciągu minionych stuleci, to już stulecia, drodzy Państwo, został tam zlikwidowany, na złom chyba poszedł. Drodzy Państwo, <clears throat> cmentarz stawał się coraz bardziej ciasny. I już w 1896 roku decyzją władz miasta Świnoujścia część grobów była likwidowana, a co bardziej okazałe płyty nagrobne były ustawione wokół kaplicy cmentarnej, drodzy Państwo. To dało troszeczkę miejsca dla pochówków kolejnych. Między innymi też tam, drodzy Państwo, takie znaczącym miejscem był pomnik, a jednocześnie grób dla pięciu marynarzy młodej floty pruskiej, która w 1864 roku starła się z flotą duńską u przylądka Jasmund. Drodzy Państwo, okazało się, że było to zwycięskie dla floty pruskiej starcie z Duńczykami, ale właśnie pięciu marynarzy, w tym jeden z nazwiskiem Ślusarczyk, drodzy Państwo, pochodzący z Wielkopolski, zostali pochowani właśnie na świnoujskim cmentarzu. No i to, drodzy Państwo, to miejsce zaznaczone takim bardzo okazałym pomniczkiem, no było taką swoistą świętością dla późniejszych właśnie marynarzy niemieckich. Coś w rodzaju jak dla nas było i jest w dalszym ciągu Westerplatte, drodzy Państwo. No w każdym razie to też było w centralnej części tegoż cmentarza, drodzy Państwo, i pisało historię, prawda, tegoż miejscowego tutaj społeczeństwa. Mijały lata, drodzy Państwo. W 1928 roku z terenu tego został wyprowadzony cmentarz żydowski, przeniesiony w rejon ulicy, skrzyżowania ulicy Moniuszki i Sienkiewicza, drodzy Państwo, też śladu po nim nie ma już. No i mimo to już, drodzy Państwo, trzeba było myśleć o nowym cmentarzu i ten nowy w latach 20. ubiegłego stulecia, więc już XX stulecia, został zbudowany czy wyznaczony na terenie Nowokarsiborskiej, w rejonie ulicy Karsiborskiej, dzisiaj Nowokarsiborskiej też. Drodzy Państwo, no i co się dzieje z tym cmentarzem? Około 1937 roku już wstrzymane są pochówki. Jedynie zezwolone jest dokładanie do grobowców, a tych grobowców takich co miejscowych, co bardziej takich okazałych rodzin, trochę tutaj było, drodzy Państwo, i to było dozwolone. Natomiast już żadnych nowych pochówków nie było. Przychodzą lata wojny, drugiej wojny światowej, drodzy Państwo. Bez specjalnych tutaj zmian się odbywało. Powstał w ten sposób faktycznie cmentarny taki park, no, imponujący bardzo ciekawą roślinnością, bo tutaj przecież rodziny tych pochowanych tutaj starały się o to, żeby zasadzone zostały jakieś ciekawe okazy drzew. Drodzy Państwo, no i na ten zaciszny, piękny teren 12 marca 1945 roku spadają bomby w czasie alianckiego nalotu na Świnoujście, drodzy Państwo, w samo południe bez mała. Całkowicie zniszczona zostaje kaplica cmentarna, no i kilka grobów, czy kilkanaście grobów zostaje dosłownie w wyniku eksplozji padających bomb, no, zostaje zlikwidowanych, szczątki walają się tak po wierzchu cmentarza, po powierzchni cmentarza. Drodzy Państwo, no cóż, no, pobieżnie to później było tylko jakoś tak zasypywane i w tym stanie, prawda, wkracza tutaj Armia Czerwona. Rosjanie przy cmentarzu tym nowokarsiborskim, tam na tym budynku przed cmentarzem, który jest administracji cmentarnej, tam posadowiona została wartownia rosyjska, drodzy Państwo. W związku z tym, jeśli były pochówki jeszcze Niemców tutaj po 1945 roku, to one były realizowane na cmentarzu tutaj przy ulicy Chopina. Drodzy Państwo, jako że no, taka była konieczność. Kiedy wkraczają tutaj Polacy, też przez jakiś czas, mniej więcej do 1946 roku, drodzy Państwo, tam się chowa kilka osób zmarłych z Polaków, którzy tutaj, prawda, przybyli od jesieni 1945 roku. Ostatecznie jednak w okolicach już 1947 roku pochówki na tym cmentarzu są praktycznie już wstrzymane, 46, 47, 48 i całe te ceremonie odbywają się już teraz na Karsiborskiej. Ten teren pozostał natomiast, drodzy Państwo, no cóż, no, Opuszczony, nienadzorowany, stał się miejscem, prawda, i takim, no, niezbyt ciekawych zdarzeń, które tu miało miejsce. W Śródmieściu zielony teren, niestrzeżony, tam buszowały, prawda, i różnego rodzaju lumpy i pochodzenia rosyjskiego, i niemieckiego, i polskiego, kto tam miał ochotę na tym cmentarzu robić, co mu się żywnie podobało, ten to robił, drodzy Państwo. Przepadają, giną kamienne nagrobki, które stają się surowcem dla kamieniarskich firm gdzieś tam w głębi kraju, a więc jest to magazyn części, rzekłbym, nie części, magazyn kamieni dla firm kamieniarskich. Nagrobki czy krzyże obudowane, nagrobki, te płotki metalowe i tak dalej padają łupem zbieraczy złomu. Nadto, drodzy Państwo, poszukiwacze skarbów ryją w tych co większych grobowcach, niszcząc je przy okazji. I tak to, drodzy Państwo, się... No i na co dzień tam się odbywały pijaństwa różne itp. itd. I w ten sposób, drodzy Państwo, dochodzi do lat już 70., kiedy to, drodzy Państwo, powstaje inicjatywa tutaj miejscowych władz, żeby ten teren w jakiś sposób uporządkować, żeby no, przynajmniej jakoś tak prowizorycznie zrobić z tego park. No i drodzy Państwo, tu przychodzą te 75, 76 rok, dni czynu partyjnego, zostają skierowane, prawda, te czyny organizowane przez kierownictwo polityczne ówczesne, drodzy Państwo, na niwelację tego terenu. Miejscowe firmy MPGK i tak dalej, czy nawet te firmy budowlane ze sprzętem i tak dalej, kieruje się na i ludzie, setki ludzi, prawda, na porządkowanie tych terenów. Wyznaczone zostały jakieś tam dróżki, polikwidowane co bardziej widoczne nagrobki, drodzy Państwo. No, postawiano ławeczki. No i cóż, no, po tym znów na te ławeczki wrócili amatorzy kiepskich win, prawda, i tak dalej. I znowu od kapsli i pustych butelek, drodzy Państwo, to tam się zaroiło na tym cmentarnym terenie.
Przychodziła wiosna, to na szczęście to wszystko jakoś porastało kwiatkami. Lato też, prawda, bujnie rozrastały się bluszcze i tak dalej, ale przez to wszystko prześwitywały nagrobki. Nawet, drodzy Państwo, w pewnym momencie gdzieś tam pod koniec chyba, nie, to już na początku naszego nowego wieku powstał pomysł, żeby tam umiejscowić ogródek jordanowski na tym terenie. Rozpoczęto nawet pierwsze prace, no i okazało się, że już przy pierwszych kopnięciach wychodziły z tego z ziemi no, szczątki ludzkie, którymi to szczątkami się też okoliczna młodzież bardzo chętnie zabawiała, drodzy Państwo. W każdym razie z tego pomysłu się wycofano na czas jakiś. No i wreszcie, drodzy Państwo, nasze wejście już do Unii Europejskiej, do tego, że poczuliśmy się Europejczykami, zaszła możliwość, prawda, otrzymania dodatkowego dofinansowania prac. No i, drodzy Państwo, w ten sposób gdzieś tak w okolicach 2012-2013 rok rozpisany został konkurs na zagospodarowanie tego terenu dla celów parkowo-rekreacyjnych. No, wygrał jakiś tam jeden z pomysłów i, drodzy Państwo, już około 2014-2015 teren ten został przekazany dla społeczeństwa. Z tym, że dokonano, drodzy Państwo, oczywiście ekshumacji, na ile to było możliwe, szczątków, których tam, no, te czyny partyjne, drodzy Państwo, nie zlikwidowały. Szczątki te zostały przekazane i zlikwidowane tam później zgodnie z obowiązującym w tym względzie przepisami, drodzy Państwo. I znów no, wytyczono nowe ścieżki, nowe dróżki w ten sposób, drodzy Państwo. No i pobudowano te obiekty, które do dzisiaj się na tym terenie znajdują. I to nie jest coś nowego, drodzy Państwo. Nie tylko my to robimy. Jest w wielu, wielu miastach europejskich można było widzieć na dawnych cmentarzach, które w środku miast się znajdowały. One zostały zamienione w parki. Z tym, że no w tym wypadku u nas no troszeczkę może rażą te Nikomu w gruncie rzeczy niepotrzebne betonowe zabaweczki w cudzysłowie, drodzy Państwo, no bo jakoś tak trzeba byłoby bardzo długo patrzeć, czy na tych betonowych zabawkach bawią się dzieci, a taki był ponoć pomysł tego wszystkiego. No i ten dinozaur, czy tam jakaś rakietę, pociąg itp. itd., co tam stoi. No stoi, drodzy Państwo, jakoś to umiłowanie do betonu wśród naszych rządzących jest tutaj nieprzemijające także i w tym wypadku. Co też ważne, tam została zbudowana no, bardzo, bardzo wymagana i potrzebna toaleta. Są jakieś tam stoliczki szachowe, jakieś ławeczki i tak dalej, i tak dalej. I drodzy Państwo, zdawałoby się, że to jest to nowe życie, ale w to nowe życie starzy bywalcy tego Parku Hansa, bo tak nazywano go kiedyś, prawda, też trafili i na tych miejscach znów, drodzy Państwo, słyszy się pijoczków, no i paskudny język i znowu, drodzy Państwo, te pokłady butelek, puszek po piwie na każdym kroku, no i kapsli też. No. Koszt, drodzy Państwo, zdaje się, jak tam znalazłem w internecie, to było około 4 milionów złotych, z czego no mniej więcej 50% to było, czy nawet trochę więcej, dofinansowania z Unii Europejskiej. I tak nam się to, drodzy Państwo, ten park i plac zabaw, no, połączył z datą święta zmarłych, drodzy Państwo. Co trzeba przyznać, że też bardzo pożyteczną rzeczą to, co było, to to, że ustawiono wokół tego parku są ustawione tablice, z których można wyczytać, jaki dawny był tutaj, jakie było przeznaczenie tego terenu. No i drodzy Państwo, chwała przynajmniej i wykonawcom i pomysłodawcom za to. No. Oczywiście, drodzy Państwo, nie jest to jedyny teren cmentarny w tym mieście, ale w ogóle sprawa cmentarnictwa i to jest osobny temat, może na kiedyś na nasze kolejne spotkanie. Życzę Państwu w dalszym ciągu tak sympatycznej, pogodnej jesieni, jaką dotychczas mamy, i do usłyszenia i do zobaczenia. Dziękuję uprzejmie.